Nasze najnowsze drony szpiegowskie umożliwiają wam podglądanie sąsiadów z pełną klasą. Voxtech, powierz nam swoje pieniądze. Dzisiejszy odcinek Ta, wydymałem ci siostra i co z tego? Dostarczy wam nie kto inny jak Voxtech. Powierz nam swoją rozrywkę. Voxtech. Powierz nam, powierz nam, powierz nam. <laughs> I to się nazywa telewizja! No co tam, Velvette? Jak ci mogę pomóc w ten piekielny poranek?
Bardzo śmieszny, Vox. Masz mi się tu natychmiast zjawić!
Ależ skąd ten pośpiech, moja droga?
Twoja mała ciemka demoluje mi całe biuro, podczas gdy ja próbuję pracować jak człowiek i...
Jebany chuj!
Czaruj tu z tym kanciastym dupskiem! Jeb się, Valentino!
Ech. No tak, przecież co, Valentino, kolejny zajebany dzień z Walem. No bo hej, chuj w dupę.
Panie Vox, czy słyszał pan może o Panie Vox!
Panie Vox, tu na dole!
Panie Vox!
Panie Vox, Panie Vox, pytanko!
Panie Vox, tu na dole!
Panie Vox, co pan sądzi o nowej dacie eksterminacji?
Proszę państwa, wraz z całym przedsiębiorstwem Voxtech niezmiennie stoimy na czele innowacji. A teraz, w związku z najnowszym zagrożeniem, kierujemy naszą uwagę w stronę waszej ochrony. Z radością przedstawiam anielską ochronę Voxtechu, która ruszy już niebawem. Powierz nam swoje bezpieczeństwo.
Prze pana, kiedy zaczęliśmy pracę nad anielską ochroną?
30 sekund temu. Pozałatwię wszystkie formalności z tą suczą Karmilą i wywal mi z grafiku wszystkie spotkania. Muszę rozprawić się z piekłem panującym na górze.
Ugh, nie, nieodpowiednio. Wylatujesz. To jakiś żart? Falbanki! Kobieto! Ze średniowiecza się urwałaś! Masz to spalić jak noszące to wiedźmy!
Hahaha, <laughs> Velvette, zajęta jesteś, co? To gdzie jest teraz nasz nerwowy koleżka?
Siedzi jak księżniczka w twierdzy, czekając aż jego książę z płaskim ryjem go udobrucha.
Ech, to ten, co go dziś tak szczególnie wyprowadziło z równowagi?
Chuj wie, ale porozrywał mi najlepszą modelkę, a sam wiesz, że nie mogę czekać, aż ta zasrana szmata sama zbierze się do kupy. Melisa, chodź no tu! Nie, nie, żyk, powieszę się. Fuj, tak, to jest to.
Wygląda na to, że masz to wszystko pod kontrolą.
Jasne, że tak, jeb się! A teraz siomi stąd, zajmij się naszym małym oszczańcem.
No kurwa wreszcie! Ach, kotku, kolejny drink! Dasz wiary, co ta kupa gówna odjebała? Niewdzięczna dziwka!
Na którą dziwkę padło tym razem?
Angel kurwa Dust!
O kim innym miałbym mówić? Ta kurwa, kurwa! Wypiła się na mnie! Na mnie! Stworzyłem go do chuja! Beze mnie jest kupą futra z kilkoma całkiem niezłymi dziurkami.
Angel odszedł?
Nie, ja jebie, nie odszedł! Gorzej! Przeprowadził się! Myśli, że może sobie przyjść popracować i od tak wrócić do domu gdzieś indziej. Dasz kurwa jego mać wiarę? Myśli, że może się jak gdyby nigdy nic puszczać z córą Lucyfera.
Angel zamieszkał z córką Lucyfera?
Ta, z tą szmatą czalki czy Chandler, za chuj wie, jakieś tam męskie imię, jebać. Ma ten swój hotel i z którym z tych wygląda bardziej sexy?
Co ty wyprawiasz, Val? Nie postawisz tam stopy.
Przypomnę temu obślizgłemu szczylowi, czyj jest. Wyrucham każdego z tej zatęchłej nory, jak Boga kocham!
<laughs> Spójrz na to tak. Nasza firma przedstawia ideał. Jak myślisz, jak gonitwa za niewdzięcznymi dziwkami wpłynęłaby na nasz wizerunek?
Zjebałaby go?
Bingo! Chcesz sprawić, że ludzie pomyślą, że nie masz władzy nad pracownikami?
Nie.
No właśnie! I hej, przecież dalej masz go na kontrakcie, nigdzie się nie wybiera. Więc powinieneś...
Siedzieć na dupie?
Świetny pomysł! I właśnie dlatego zgarniamy z ciebie tyle kaski.
Ale ja chciałem sobie do kogoś postrzelać.
To co, mam dzwonić po najmniej zarabiających pracowników?
O, znasz mnie za dobrze. <laughs>